Cześć, tu znowu Rekin i witam was w kolejnym odcinku Pyknijmy w Polanie dwa. Tak więc nagrywam już kolejny odcinek, będzie to już trzecia kampania i ostatnia. Czekają nas jeszcze... Tak, no cóż, w końcu co to za odcinek, jak ktoś przeszkadza pisaniem, prawda? E, I tak, y, wasze odpowiedzi będą dopiero albo w następnym odcinku, albo w ogóle gdzie indziej. No nie wiem jeszcze gdzie. Tak więc wiecie. Dobra, smok. I poziom trudności. No a jak mnie korci, żeby dać średni, ale dobra. Skoro już dwie były na wysokim, to ta też będzie. No i co? No i nic. Spalona wioska. Oj, biedny nasz Mirko. Krowia wulka. Nie wiem, kto wymyślał nazwy do tych... Yy... Puh. Nazwy do tych... No, nazwy do tych, no. <laughs> E, to, bo po prostu nie wiadomo. F, dziwne.
Co się tu stało? Skąd ta pożoga?
Nieszczęście, panie! Wielkie nieszczęście zesłali na nas bogowie!
Bogowie?
Potwór straszliwy spadł z nieba, zionął ogniem i krowy porwał.
Smok. Oh no.
Potwór? Cóż to za banialuki opowiadacie? Jak wyglądał?
Wielki, zielony, z gadzimi ślepiami, w łuskę błyszczącą pancerny.
Zielony? Jak pamiętam, to był różowy, ale to...
W stronę gór poleciał, tam iście ma pieczarę.
Smok w tych stronach? Dziwy. Trzeba gada ubić, bo księstwo całe z dymem puści.
No właśnie.
Bywajcie, dobrodzieju. Na swaroga, jakby utrapień brakowało. Zwykłe żelazo smoczej łuski się nie ima. Trza mi miecz magiczny i zbroję, szyszak i tarcze na smocze płomienie odporne.
Właśnie. Tak, tak.
Bywaj, książę.
Bywaj, łosiu. Tak więc co? Musimy znaleźć o, dwa kroki od smoczego leża. Tutaj będziemy kilka razy się pojawiali. Ale nie będę wam spoilerował. No nie, no znowu musimy od początku. No nie, nie pisz mi już. A, drwal.
Stój! Dokąd ci tak spieszno?
Och, wielmożny panie, przed potworami uchodzę. Źle się tu dzieje ostatnimi czasy. Bestie wszelakie po lasach, borach i zagajnikach się panoszą.
Gada zielonego widziałeś? Smoka ogniem i siarką ziejącego.
A jakże, panie, od niego wszystko się zaczęło. Odkąd smok zamieszkał w okolicy, inne zło łeb podniosło i ludzi gnębić poczęło.
Ła, dobra. Ja za chwilę tutaj będę. Zaraz wracam. Jestem z powrotem. Ktoś tam do mnie chyba pisał albo co. I tak.
Do usług.
Idziemy.
Co my tu mamy? Odnajdź wioskę, informacje o smoku. No dobrze, lecimy. Hmm. Na razie nic ciekawego tu nie ma. Oby nie było szkieletów.
Bez wahania. Do boju. Wróg nadchodzi.
Wytyfy. A, dobra. Wilczki i... What are you doing here?
Raz zabolało.
Eee, jakiś niezbyt mocny. A idź ty, poczwaro.
Do pracy?
Dobrze, dobrze poszło.
W porządku.
O, zbroja.
Zbierzemy kogoś.
Dostaniesz, masterze, zbroję.
Podoba mi się.
No i dobrze, no i dobrze.
A już miałem iść do gospody.
No i co dalej? Dalej idziemy. E, wilk.
Popamięta mnie!
Idź ty, wilku. Idziemy. Niedźwiedź.
Przerobię na baranie szaszłyki.
Nawet dwa, nawet trzy.
Oj, oj, robi się gorąco.
Jak fajnie. Po nim. O, ten już, ten już mocniej się trzyma.
Do usług.
Odejdź od niego. Dobra. Teraz mogę spokojnie go bić.
Na twoje rozkazy.
Wróg się zbliża.
Where, where? Aha.
Mój przyjaciel Robin tak by się z wami rozprawił.
Chodź tu.
Dzielni woje, wesprzyjcie!
E, tam. Są chyba słabsze od niedźwiedzi.
Hej ho, hej ho, na łowy byś się szło.
Tak patrzę.
I raz, i dwa.
Łuk. Długi łuk.
Do usług, wasza miłość.
Weź sobie go.
Doskonała cięciwa.
Okej.
O, robi brzdęk.
Niech się teraz pouleczają.
I co dalej?
Dobra. To lecimy dalej na wilki i na niedźwiedzie i na wilkołaki.
Rozkładam na części.
Zaraz będą pewnie niedźwiedziołaki.
Rycerz walczy do samego końca.
Kurde, ciężko będzie.
Jestem, jestem.
Jestem na Trygława.
Dobra, chodźcie, niech tu wszyscy idą.
Niech będzie.
Tutaj niech się wszyscy pouleczają. Dobra.
Idealnie. Oh yeah. Come on, come on. Aj, nie włączyłem stopera. Czemu mnie to nie dziwi? No i dobrze. To teraz, wilku, chodź tutaj.
Bez wahania.
Zostaniesz pokonany. Ciemno się zrobiło. A, nie wiem dlaczego, ale jakiś murzyn chyba w tym brał udział.
Wypatroszę hultajstwo. Wolę śmierć niż hańbę.
A, strzyga. Nie lubię strzyg. Ale jeszcze nam się nie dołączy do walki.
Nawet ranny nie ustąpię pola.
No i co? No i nic.
Niech będzie.
Kolejne wilki.
Nie, to nie tchórzostwo. To zdrowy rozsądek.
No dobrze, dobrze.
Oczywiście.
Tutaj się cofniemy. Już nie będzie zdrowego rozsądku. Ojej, jej, jej. Pyk.
Nie czas na leniuchowanie.
Zaraz rozgromimy wszystkich. Zaraz. Co tu mamy? Co tu mamy? Czyżby ominął coś szczególnego? Mm, nie widzę. A, trójząb.
Rozumiem.
To się wró- wracamy się, wracamy. Nie ma co, trzeba się wracać.
O, to czego trzeba prawdziwemu wojowi?
Teraz to po każdą tą, jak to się nazywa? Eee, tum, tum, tum. Czekajcie, zaraz, zaraz przypomnę. A, za każdy upgrade, hmm, każdą lepszą broń, o, niech tak będzie. Będę się po prostu wracał, jeżeli ominę, bo teraz naprawdę są potrzebne.
Pięknie.
No, no to możemy już iść tu. Ostatnia kampania jest chyba najkrótsza z tych wszystkich, chociaż nie jestem pewien. Ale chyba tak. Reszta też już idzie. Zrobimy z nich drużynę Mirka, a niech będzie. Dobra. No to co? No to pędzimy dalej.
Bez wahania.
Na wilki i nie tylko.
A i mam do was taką prośbę, że jak znacie jakąś naprawdę fajną gierkę, najlepiej nie musi być nowa, może być stara, na przykład takie pola, Polanie to jest naprawdę, mimo że stara gierka jest zajebista.
Do dzieła! Szykujcie się, wojowie. Wróg
Popamięta mnie.
Wyczepista, yeah, nie? No i to po prostu e, można naprawdę się świetnie bawić przy takiej grze.
Oj, robi się gorąco.
Kurde, zaraz zginiesz, człowieku.
Do usług.
Wolę śmierć niż hańbę.
Ja już miałem iść do gospody.
A, nie to. Idź po grzybka, przyda ci się.
Robi się.
I tak właśnie o to bym chciał, żebyście, was proszę, żebyście po prostu dawali jakieś pomysły, co mógłbym zrobić jak dalej.
I co dalej? Czynię to.
Bo na przykład teraz mój kolega ma... O, topór, jaki fajny topór. Mm, topór dwustronny.
Nie próżnujmy, czas nagli.
Mirko. Aaaa.
Oj, dolo moja dolo.
Wyrzuć topór. Gdzie on jest? Tu jest.
Poddani czekają do roboty.
Nie, nie możesz go wziąć. Dobra, to ty weźmiesz sobie topór. Okej.
Czas, by wsławić się męstwem i odwagą.
I właśnie mój kolega ma teraz taką fajną sytuację, ponieważ y, jego mama pracuje tam w A G D R T V i tak dalej. I po prostu... No dobra, już tu podejdźcie.
Rozumiem.
I po prostu ma gry z tamtego roku, jeszcze czasem trochę starsze, za osiem złotych jedna y, sztuka.
Obowiązki czekają.
Gry z tamtego roku, rozumiecie, czyli Left four Dead, ja wydałem pięć dych, a mogłem poczekać, bym miał o wiele yy, później trochę, ale jednak za osiem złotych, więc
Witaj. Przybywam, by rozprawić się z gadziną, która życie licytuje.
Do szczęścia wielkiego wam trzeba, wielmożny panie.
to jest okazja.
Ci, co walczyć ze smokiem próbowali, na łusce jego.
A tam, a tam. Oj tam, oj tam. Dobra.
Wymieniałem cięciwę. Jestem gotów.
Niestety, a nie, możemy budo- budować. Dobra.
Chciałeś coś?
To by się przydało wyburzyć,
Dajcie krwi mojej siekierze!
bo po prostu to nie jest do niczego potrzebne.
W drzazgi ich!
No, i to powinno być dobrze. Okej. Dobra.
Zbierzemy kogoś.
Teraz sprawdzę stan naszej osady. Aha. Czyli takie ledwo co i... Mhm, dobra. Zaraz to odbudujemy wszystko.
Musimy w końcu utrzymywać porządek w królestwie.
Fajrant, buda stoi.
Okej, mamy już palisadę.
Fajrant, buda stoi.
Dobra. Palisada jest, bramę za chwilę zrobimy. Pyk.
Palisada jak ta lala.
Pyk. No i to chyba wszystko. Nie, tu jeszcze.
Palisada jak ta lala.
Okej, idealnie. Tutaj zaraz bramę wsadzimy.
Palisada jak ta lala.
Jeszcze jednego drwala.
Palisada jak ta lala. Coś zbudować czy rozwalić?
Poniszczymy te drzewa, bo one tylko miejsce zajmują.
Masz, panie, nowego Palisada jak ta lala. Raz, dwa, do roboty.
Dobra.
Do ataku!
Pyk, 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 pyk.
Palisada jak ta lala.
A, dobra. Tak więc, czy uda nam się znaleźć potrzebny, potrzebny rynsztunek do pokonania smoka? I czy nic nie stanie na naszej drodze? Tego dowiecie się w następnym odcinku. Pyknijmy w Polanie dwa. Cześć!